Złożyliśmy rządowi propozycję. Sprawiedliwą transformację należy od tego zacząć. Rząd zamiast się odnieść i podpisać, uważa, że region sam sobie powinien zrobić transformację i proponuje spotkanie za dwa miesiące, żebyśmy im przedstawili propozycję. Za dwa miesiące. Po wyborach. Czyli zapomnijcie transformacja na umowę B T B. Na zarzuty o zagrożeniu likwidacją ministrowie zarzucają nam kłamstwo i unieważniają nasze stanowiska. Ale podpisać nic nie chcą. Dla mnie to wystarczy, żeby uznać to za śmieciową transformację, bez planu, umowy i wskazanych na to pieniędzy. Chyba że są jeszcze jacyś naiwni. Zamieszczam pełny tekst naszej propozycji, żeby pokazać, że domagamy się wyłącznie rzeczy podstawowych, od których należy zacząć. W innym przypadku zapomnijcie o sprawiedliwej transformacji w Polsce. Jak w takiej dobrej firmie jak Bogdanka to nie wyjdzie, to nigdzie nie wyjdzie. Warunki wstępne Paktu na rzecz Sprawiedliwej Transformacji L W Bogdanka i regionu punkt pierwszy. Sprawiedliwa transformacja może być realizowana wyłącznie na podstawie planu, paktu społecznego przyjętego i uzgodnionego przez strony interesariuszy. Wynika to wprost z założeń Deklaracji Europejskiego Zielonego Ładu podpisanego przez władze R P. Punkt drugi. Gwarantem wykonania planu sprawiedliwej transformacji i środków potrzebnych na jej realizację jest rząd R P. Punkt trzeci. Zawarcie porozumienia o zasadach podejmowania decyzji dotyczących praw i interesów pracowników w związku z transformacją. Punkt czwarty. Rząd R P zagwarantuje uczciwą konkurencję na rynku węgla. Punkt piąty. W przypadku braku możliwości zagwarantowania uczciwej konkurencji. Punkt piąty kropka jeden. Lubelski Węgiel, Bogdanka, S A do czasu wdrażania planu sprawiedliwej transformacji objęty będzie gwarancjami państwowymi utrzymania wydobycia i sprzedaży na tym samym poziomie, co jest racjonalne z punktu widzenia ekonomicznego, interesu społecznego i bezpieczeństwa energetycznego kraju. W związku z tym Skarb Państwa przejmie większościowy udział L W Bogdanka S A. Punkt piąty kropka dwa. Nowelizacja ustawy o funkcjonowaniu górnictwa obejmie w pełni Lubelski Węgiel Bogdanka S A. Punkt szósty. Jeśli w przypadku realizacji punktu pięć zaistnieje potrzeba przejęcia Lubelskiego Węgla Bogdanka S A przez Skarb Państwa, do takiej transakcji dojdzie. Brak spełnienia tych warunków przekreśla